Wychodzimy na Christmas Market pierwszy raz w tym roku. Tak weekend przed świętami. Myślę, że będzie ekstremalnie dzisiaj busy. No bo wiadomo, już wszyscy czują święta, zaczyna się też u nas już wolny czas, urlopowy czas, taki czas świąteczny, więc myślę, że będzie full ludzi, tym bardziej, że dzisiaj jest sobota. Ale jest też piękna pogoda w końcu, jest bezchmurne niebo, świeci słońce, jest zimno oczywiście, no ale jest piękna pogoda po tylu dniach deszczu, w końcu wyszło słońce. Mój outfit dzisiejszy to jest to futerko, które pokazywałam Wam we wcześniejszym vlogu. Ciepłe, zabezpieczyłam się, żeby nie zmarznąć przez parę godzin. Botki zamszowe, dżinsy. Do tego mam golf, akurat też ten, który pokazywałam ostatnio, torebkę z Ralpha Laurena. No i biorę też okulary przeciwsłoneczne, bo pięknie, tak jak mówiłam, świeci słońce i jedziemy na market. Jedziemy już. Jesteście gotowi na Christmas Market w tym roku?
Tak.
Tak.
Ja też. Ja bardzo oczywiście czekam na kiełbasę. W tamtym roku jedliśmy chyba krakowską, nie? Kiełbasę.
Ja już nie pamiętam.
Chyba tak, krakowską. Przeważnie jemy niemiecką, ale w tamtym roku jedliśmy krakowską, była idealna. No oczywiście grzane wino, ciepły cider i różne tam dobroci, które co roku się pojawiają, jakieś nowe. Ty oczywiście idziesz na ten, nie? Na karuzelę, prawda?
Tak, tak.
Weronika w tym roku zabiera koleżankę i idą na tą najwyższą karuzelę. W tamtym roku chciała namówić mnie i ciebie, nie?
Tak.
Ale no nie daliśmy się, to jednak jest, nas za bardzo to przeraża, więc nie.
No, nie, nie ma szans. Poszliśmy na koło przecież w sumie.
Tak, bo na koło chodzimy co roku w sumie, więc no
No to już wystarczy.
Tak, w tym roku chyba w ogóle nie skorzystamy, ale za to dziewczyny skorzystają. No i zobaczymy, co tam nowego. W sumie mówili nam znajomi, że jest bar jakiś fajny, lodowy, otwarty przy lodowisku, jakiś taki nowy, bardzo taki fancy, więc chcemy my sobie tam podejść, zobaczyć, jak to wygląda. No i nie wiem, co tam jeszcze będziemy dzisiaj robić, ale na pewno Wam pokażę.
Przyszliśmy właśnie do Ice Baru i tutaj jest taka szatnia. Mimo naszych kurtek dostaliśmy jeszcze dodatkowe kurtki i rękawiczki, bo podobno tam zmarzniemy. Mamy tam sesję półgodzinną i no oczywiście wszystko jest zamrożone, więc temperatura musi być mocno na minusie, więc wzięliśmy dodatkowe kurtki, rękawiczki, no i czekamy. Jesteśmy już w barze. Tutaj na lodowym stoliku mamy w lodowych szklankach, to są szklaneczki z lodu, dwa kosmopolitany i pijemy sobie, siedzimy teraz, zaraz wam odwrócę kamerę, w takiej fajnej lodowej grocie. Zimno tu jest bardzo, dobrze, że nas ubrali w te kurtki i rękawiczki, ale jest super. Tutaj jest główny bar, cały zrobiony z lodu i wszystko, co tutaj jest wkoło nas, wszystkie rzeźby, wszystkie stoliki, sofy, wszystko jest z lodu. Grzesiu już ubrał kurtkę, zimno mu się zrobiło, nie? Chłodno tutaj jest.
Bardzo dobrze, że nam dali te kurtki, bo bez tych kurtek to by była tragedia.
Mówiłam właśnie, no.
Jest bardzo, bardzo zimno. Bardzo.
I masz rękawiczki, tak? Nawet bez tych rękawiczek nie da się tych szklaneczek z lodu wziąć.
Nie, nie, no bo szklanki są z lodu, więc to nie byłoby możliwości nawet. No.
Także musimy mieć rękawiczki na rękach, żeby napić się w ogóle drinków. W ogóle idzie nam para z ust, tak tutaj jest zimno, ale świetne doświadczenie, naprawdę rewelacja.
Ale jest super.
Wszystko tutaj jest z lodu, tak jak mówiłam przed chwilą. W tamtym roku już był ten bar, no cheers, ale nie przyszliśmy, ale w tym roku przyszliśmy i nie żałujemy, naprawdę super. Chyba najlepsze z tego całego Christmas Marketu jest ten bar.
No zdecydowanie, jak ktoś będzie w Edynburgu albo w okolicach Edynburga, to niech zaglądnie, bo to warto jest.
Tak, bardzo warto i oni właśnie tak mówili nam tutaj na wejściu, że to jest takie fajne experience. My mówimy, że czy byliśmy już na takim czymś? My mówimy, że nie. No i rzeczywiście jest super experience.
Fajnie, fajnie.
Także super.
Godne polecenie.
Tak. Jeszcze mamy drugiego drinka do spróbowania, też takiego lodowego. Mamy, tak jak mówiłam, Cosmopolitan, jeszcze jest Margarita, także spróbujemy. I ta sesja trwa pół godziny, ale to dobrze, że jest pół godziny, bo można tu zamarznąć.
Wystarczy.
A teraz przyszliśmy na kiełbaski i zjemy sobie z takim widokiem. Tutaj znalazłam taką edycję christmasowych charmsów i coś chcę stąd wybrać. Podoba mi się ten Gingerbread Man. Zaraz poproszę panią, żeby mi go pokazała. Ogólnie chcę coś srebrnego jej wybrać, bo ostatnio kupiliśmy złoty, teraz chciałam coś w srebrze. Prezent dla córki już gotowy. Już się wyszykowałam. Szybciutko, nie robiłam za dużego makijażu, bo i tak zaraz będzie on zmyty. No i idę do kosmetyczki. Idę przede wszystkim na maskę. Ja bardzo często sobie robię taką maseczkę, najbardziej ją lubię. To jest taka maska odżywcza, nawilżająca, bardzo mocno regenerująca skórę. Oczywiście ona jest poprzedzona fajnym masażem. I później przez kilka następnych dni ta moja skóra jest taka naprawdę odżywiona i tak dobrze napięta. Także bardzo lubię efekty tej maski, więc przede wszystkim idę na maseczkę, a po drugie idę też wziąć witaminę B12, ponieważ dla mnie ma ona rewelacyjne efekty. No i też idę się dowiedzieć na temat zabiegu CO2, czyli dwutlenkiem węgla, ponieważ właśnie moja kosmetyczka mi mówiła, że najlepiej ten zabieg zrobić w zimie, ponieważ ta skóra wtedy jest najmniej narażona na takie jakieś mocne promienie słoneczne. Wiadomo, że trzeba ją i tak mocno zabezpieczać po tym zabiegu, ale najlepiej zrobić go w zimie, więc chciałam się dowiedzieć, jak będzie wyglądać cała ta rekonwalescencja po tym zabiegu, bo on jest dosyć takim inwazyjnym zabiegiem. A później jadę do drugiej kosmetyczki na paznokcie, ponieważ już muszę sobie zrobić świeże. Później jeszcze wstąpię do kilku sklepów. Dostałam maile, że przyszły rzeczy, na które czekałam. No i w sumie taki jest plan na dzisiaj, także zabieram Was ze sobą. Wróciłam już do domu, ale niestety nie udało mi się wszystkiego załatwić. To znaczy zrobiłam sobie maseczkę, zrobiłam sobie brwi przy okazji, ale nie zrobiłam sobie paznokci, ponieważ przełożyłyśmy to na wieczór, także jeszcze wieczorem sobie podskoczę na paznokcie, ale może to i dobrze, bo spokojnie sobie załatwiłam wszystko, co miałam sobie załatwić. Między innymi odebrałam sukienkę, którą zaraz Wam pokażę. Mamy takie bardzo eleganckie wyjście, na które jest ona mi potrzebna, ale myślę, że też użyję ją w czasie świąt, bo jest naprawdę bardzo ładna. Poza tym odebrałam sobie ciasto, krówkę, moje ulubione, stoi tu przede mną i chyba zaraz sobie ukroję i spróbuję. I odebrałam sobie taki side table z marmurowym topem. Zamówiłam sobie go już jakiś czas temu i wczoraj przyszedł, także dzisiaj go odebrałam. Zaraz pokażę Wam te wszystkie rzeczy. Kupiłam też przepiękny bukiet świąteczny w Marks & Spencer. Ja zawsze kupuję te bukiety świąteczne w Marks & Spencer, bo oni mają przepiękne te bukiety. Zaraz sobie go gdzieś tutaj ustawię. W ogóle sobie tak troszeczkę jeszcze poogarniam rzeczy, które mi zostały w domu, bo nie wiem, czy mówiłam, ale mamy już poniedziałek przedświąteczny, czyli za 2 dni jest Wigilia, więc już naprawdę jestem na ostatniej prostej, tylko takie malutkie rzeczy mi jeszcze zostały do przygotowania. No i mamy święta, także bardzo się już cieszę na ten nadchodzący świąteczny czas. Tutaj mam bukiet ten, który sobie wybrałam w Marks & Spencer. Już sobie ułożyłam w wazonie i naprawdę mi się bardzo podoba. On jest z takich kremowych róż. Do tego ma takie niebieskie osty, które mi bardzo pasują do tych moich granatowych, ciemnych dekoracji. Oczywiście gałązki choinkowe, szyszki, także jest taki mocno, mocno świąteczny. I teraz się zastanawiam, czy ustawić go sobie tutaj w jadalni zamiast tej gwiazdy betlejemskiej, czy bardziej w salonie. Zaraz poprzymierzam i zobaczę, gdzie będzie bardziej pasował.
Jednak tutaj w jadalni zostawię tak, jak jest, z tą gwiazdą, a postawiłam sobie ten bukiet tutaj w salonie na ławie i bardzo mi się tutaj podoba, pasuje mi do tych wszystkich dekoracji tutaj. A z tej strony mam właśnie ten stolik, o którym mówiłam. Już sobie zapaliłam fajnie świeczkę na nim i on ma taką bardzo dużą właśnie i grubą nogę w takim kolorze brass gold. Właśnie wszystkie moje meble i fotel i sofa mają też takie wykończenia brass gold. No i ten bardzo ładny, marmurowy top, bardzo mi się to podoba i dokładnie jest taki właśnie jak moja ława tutaj w salonie, także jestem bardzo zadowolona. A teraz pokażę Wam jeszcze sukienkę. Przyszłam do garderoby i pokażę Wam tą sukienkę, o której mówiłam. To jest sukienka z Lipsy London i tutaj ma ten przód taki z takiej koronki przepięknie wyszywanej. Te rękawki się tak rozkloszowują na dół. Oczywiście jest bardzo dopasowana, jest długa na mnie do ziemi, idealna do szpilek, które chcę do niej ubrać. I ona ten dół ma taki w kształcie rybki. Ten dół się tak bardzo ładnie układa. Tak wygląda w całości. A tutaj mam jeszcze, moja kosmetyczka mi poleciła, to są koreańskie kosmetyki i to są kosmetyki ze śluzu ślimaka i tutaj mam akurat tonik mocno nawilżający do twarzy, a tutaj serum z tej samej serii i bardzo chętnie spróbuję. Ja już mówiłam na vlogu, że ja bardzo lubię te koreańskie kosmetyki. Tego akurat jeszcze nie próbowałam, więc chętnie spróbuję i podzielę się oczywiście swoją opinią na ten temat. Jeszcze mi troszeczkę czasu zostało, zanim wyjdę, także usiadłam sobie na chwilę tutaj z Lili. Zobaczcie, ona śpi tutaj tak opatulona, ona najbardziej tak lubi spać, taka zawinięta w koc. I zjem sobie w końcu kawałek placka. I też zakończę tutaj ten ostatni już vlogmas, także bardzo dziękuję Wam za oglądanie wszystkich vlogmasów. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, lajkowania, komentowania, hypowania mojego kanału i do zobaczenia po świętach w kolejnym vlogu. Życzę Wam cudownych, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia i nie wiem, czy jeszcze coś wstawię przed Nowym Rokiem, ale jeśli nie, to szczęśliwego Nowego Roku oczywiście. I do zobaczenia, pa pa!